O, po powrocie trzeba się ogarnąć. Ach, ale tyle filmów do przerobienia, jest do nadrobienia Wagapie, jest jeszcze kilka filmów do publikacji. Z daily vlogami w ogóle nie wiem, co się działo przez ostatnich parę dni, bo było straszne zamieszanie. Do tego jeszcze beczka, więc kanał komediowy wskrzeszamy z pomocą zastępczowiczów. Dzisiaj nie idziemy do biura, bo jesteśmy za bardzo zmęczeni, ale pracujemy z domu. Pum, pa, lum, pa, ru, pa, pim, pum. Patrzcie, jakie moje PlayStation jest zakurzone, Jezus. Ech. Do tego mam te klocki Lego, które kupiłem. Do tego zestawu Lego życie napisało znakomitą fabułę, bo chciałem... Pamiętacie, jak to kupiłem? Powiedziałem, o, fajnie jest być dorosłym, bo możesz sobie kupić Lego, kiedy chcesz. No okazało się, że życie dorosłe wygląda tak, że możesz sobie kupić Lego, ale nie masz kiedy go e, złożyć. Więc nie wiem, co lepsze. To jest Kumamon, to jest maskotka mia- miasta Kumamoto. Idziemy do sklepu Don Quixote, gdzie mamy teorię, że zgubiliśmy urządzenie, które kupiliśmy. W Japonii jest raczej tak, że jak coś zgubisz w sklepie, to, to odzyskasz, ale nie jesteśmy pewni, gdzie to było. Mam tutaj różne przebrania. Jak chcecie się przebrać w takie onesie obciachowe, to jest wybór od sufitu do podłogi.
A tu są babskie ubrania dla mężczyzn. Mają swój oddział.
No i nie ma naszego urządzenia. Będziemy musieli prowadzić śledztwo dalej. SoftBank. Sieć komórkowa, która ma pieseła jako maskotkę. Musimy sobie w SoftBanku podnieść plan danych. Dane w Japonii komórkowe są dosyć drogie, a potrzebujemy więcej, bo mamy tylko, ja mam tylko pięć giga. A będziemy w tym tygodniu robić fuchę, która wymaga danych komórkowych, więc podjechaliśmy na stację jogi szukać naszego urządzenia, a teraz Kasia zaprezentuje ulubione, e, ulubione schody ruchome. To jest fajna sprawa generalnie, wiedzieć, że jak coś gubisz w Japonii, to najprawdopodobniej to do ciebie wróci, chociaż rzeczywiście w tym przypadku mogliśmy to zgubić równie dobrze na ulicy gdzieś, no to wtedy nie znajdziemy. Ale nie ma generalnie tak, że ktoś by ci coś ukradł, albo że obsługa coś zajumie czy coś. Nie ma opcji. Zawsze jest wasuremono. Wasuremono to jest japoński rzeczownik na rzeczy zapomniane. Zawsze można wasuremono odzyskać. Więc jesteśmy pod sushi barem, gdzie jedliśmy wtedy.
No i nie znaleźliśmy urządzenia, no kurde. Spróbujemy jeszcze w budynku, przy którym siedzieliśmy wtedy. To było tutaj.
Not so wet.
Udało nam się z pomocą Marcina odzyskać fragmenty archiwalnego filmu z naszym drinking game sprzed paru lat, jak ledwo się jeszcze znaliśmy.
What's the strangest thing about where you grew up?
Tak się zaczęło The Wagapie's. Jak dajcie łapkę w górę, jak będzie ich milion, to wrzucimy cały.
I hope there's not a million.
A tutaj też nie mają w budynku.
Stąd możemy wyjść.
W tej historii chyba nie będzie happy endu, ale ja tak już mam. Jak mówię, że nie kradną rowerów, to mi kradną rower. Jak mówię, że nie gubisz rzeczy, to gubię rzecz. Ale to jest nasza wina. Poza tym założę się, że nikt tego sobie nie wziął na zasadzie fajne, zajumie, tylko po prostu, nie wiem, gdzieś leży na ulicy, oddano gdzieś to do jakiegoś biura komuś, ktoś nie wie, co z tym zrobić. No i leży sobie biedne urządzonko. Jeszcze jeden pomysł nam wpadł, żeby sprawdzić, czy mają to w sklepie, gdzie to kupiliśmy, czyli w sklepie z elektroniką i aparatami Yodobashi Camera. Kolesie tu są trochę zdziwieni, bo naszą łamaną japońszczyzną próbujemy wytłumaczyć, że w zeszłym tygodniu kupiliśmy sobie dwie rzeczy, ale jednej z nich zapomnieliśmy z waszego sklepu. Kupuję że sprzęt do czyszczenia, bo ciągle narzekacie, że mam brudne obiektywy. Nie znaleźliśmy, ale kupiliśmy. To jest urządzenie. Głowica do Jobiego. Taka pierdoła. Przechodząc przez główną stację Shinjuku, nie sposób się nudzić. Kasia teraz wypełnia raport policyjny o tym, że zgubiliśmy sobie urządzenie. Hmm. Dzisiejszy vlog jest tak trochę nie wiadomo o czym, ponieważ mój dzisiejszy dzień jest tak trochę nie wiadomo o czym. Publikujemy dzisiaj film The Wagapie's z prefektury Saga, który jest trochę dziwny. Jest Zapytaj Beczkę, jest vlog, dużo kontentu dzisiaj. Kasia, trzy słowa dla fanów.
Jest dużo kontentu.
Tak się właśnie je surowe mięso z konia, czyli basashi w Japonii. Jest naprawdę bardzo dobre. Mm. Przyszła paczka. Okej. Naprawili w serwisie. Działa moja zabawka, która się zepsuła jakiś czas temu. Obraz anamorficzny. Sophisticated. Takie flary świetlne bez żadnej postprodukcji. Tak się, tak, takich to w Polsce nie macie, jak nie macie anamorficznych tych bajerów. Nice. Ładnie to wygląda. Gdzie biegniemy, Kasia?
Zobaczyć film.
Jaki?
Spóźnimy się. Independence Day. America!
<laughs> Gambatte. Four.
Here.
Będziemy oglądać Dzień Niepodległości.
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć.
Mhm. jedenaście na dziesięć.
Wow, niesamowite widowisko, beznadziejny film, bawiłem się świetnie.